A opowie Karolina Banaś, trenerka akceptacji ciała i asertywności, studentka psychologii społecznej. No i właśnie, opowie o tym, jak, nie będąc studentem, studentką, pojechać do innego kraju na finansowany wyjazd od siedmiu dni do roku w ramach Erasmus plus. Sama pojechała na trzy tygodnie do Francji na wolontariat, również na projekty wymiany młodzieżowej i kursy trenerskie, na tydzień na Węgry, na dziesięć dni do Palermo i do Grudziądza. Miała e, okazję rozwijać się w międzynarodowym środowisku, poznała ludzi z Niemiec, Hiszpanii, Rumunii, Węgier, Bułgarii, Estonii i Słowacji. A tytuł gonitwy Z Katowic do Portugalii. Świat jest większy niż myślałam. Oklaski. Karolina Banaś.
Tak, z Katowic do Portugalii. Um, temat jest stąd, że e, jak planowałam się przeprowadzić z Warszawy i planowałam się przeprowadzić do Katowic jeszcze w zeszłym roku, e, już nie planuję, bo już myślę o czymś dalszym, nie tylko o Katowicach e, słonecznych i na pewno pięknych e, Katowicach. E, I, I właśnie trochę stąd się to wzięło, że mi jakby bardzo dużo dał wyjazd właśnie ten do Grudziądza, po prostu najbardziej fancy wyjazd do Grudziądza w porównaniu do tych innych, na których byłam. E, I, ale, bo, ale i on i tak było tam po pięć osób, było nas w sumie trzydzieści osób czy trzydzieści dwie i było po pięć osób z różnych krajów. I ja potem, to był taki wyjazd właśnie to się nazywa właśnie training course w ramach Erasmus plus. I były osoby z różnych krajów i ja tak potem sobie tak pomyślałam, kurczę, ja, mój angielski nie jest taki zły, jakby jest wystarczający, bo tam cały ten, to były jakby aktywności, warsztaty cały czas, więc my się komunikowaliśmy tylko po angielsku. Więc zobaczyłam, kurczę, mój angielski nie jest taki zły, mogłabym w sumie gdziekolwiek pojechać i sobie dam radę z nim. Ale też właśnie ten kontekst samych tych ludzi. I ja mówię takie, kurczę, no to w sumie, a może tu ktoś z Hiszpanii mogę pojechać, kogoś odwiedzić, a tu jakieś różne znajomości. I mi to bardzo dużo dało. I potem właśnie wróciłam sobie z tego Grudziądza do Warszawy, jakby do domu i tak mówię, kurczę, w sumie dlaczego te Katowice? <laughs> Może to, może to nie jest taki dobry kierunek dla mnie i może mogę gdzieś pojechać dalej. I jakoś się uwolniłam od tych Katowic, co, co też dla mnie dużo znaczyło, bo w sumie jednak niedużo bym tam chyba miała do roboty. E, więc stąd ten, e, stąd ten tytuł. Kto z was był na Erasmusie? <laughs> Gdzie byliście? Cztery osoby. Gdzie byliście? W Lizbonie? W Hiszpanii. W Finlandii. Hiszpania. Okej, Litwa, Łotwa. No właśnie. Więc, e, a wiecie, że są jakieś inne wyjazdy, że można wyjechać z Erasmusem nie tylko, z, no jak będąc studentką, studentem? Tak! <laughs> Okej, no generalnie zwykle jak właśnie o tym mówię, że byłam gdzieś i właśnie na dziesięć dni, albo po prostu mówię, że byłam właśnie, czy to w ramach Erasmusa, to ktoś mówi, o, ale ja nie studiuję. Albo jeszcze lepsze, o, ja nie mogę na pół roku wyjechać. A ja tak, no ja wróciłam z dziesięciodniowego wyjazdu, o czym ty mówisz? Ale oczywiście najbardziej popularnym, rozpowszechnionym i takim, no w sumie popularnym chyba jest najlepszym słowem, nie tyle dostępnym właśnie, bo co popularnym, bo dostępne są naprawdę wiele innych opcji tak samo. Jest nawet myślę, że bardziej dostępne niż wyjazd jako na cały semestr studiów, gdzie trzeba zaliczyć różne przedmioty. E, są właśnie wyjazdy z Erasmusa inne, o których tu więcej opowiem i na których ja też byłam. Więc to jest jakby główny taki wątek, że to nie tylko, nie trzeba być studentem, studentką. Co ciekawe, ja zaczęłam moje pierwsze studia w zeszłym roku, <laughs> więc, e, więc e, teraz już jestem studentką i na nie pojechałam, ale w zasadzie w ogóle nie musiałabym być. E, tak, no ja byłam w tym sławetnym Grudziądzu, gdzie się zaczęła moja <laughs> przygoda z Erasmusami. E, byłam w, w Bordeaux we Francji na trzy tygodnie właśnie z wolontariatu, to jakby są inne, inny typ projektu, e, właśnie na Węgrzech, pod Budapesztem i, i w Palermo na dziesięć dni, gdzie ja jadłam takie bułki z lodami pistacjowymi. W ogóle lody pistacjowe w Palermo to jest szał. No, no i co jest ważne, że właśnie za te wyjazdy się nie płaci, no czasem jest jakaś tam mniejsza opłata z organizacji wysyłającej tak zwanej, czyli to jest zwykle N G O z, jakby z Polski, który, który wysyła, jakby jest współ, współorganizuje to, więc ale to jest kwestia jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt złotych. A na każdym wyjeździe zakwaterowanie i wyżywienie jest już opłacone i za dojazd jest po prostu zwrot pieniędzy po. Po powrocie tam do, do dwóch czy trzech miesięcy. I to jest też w ogóle bardzo fajny kontekst właśnie te dojazdy na te, do tego miejsca, do którego się po, potrzeba dojechać, bo trzeba sobie samemu, samej zaplanować dojazd. I mi, i też ma się limit pieniężny i czasowy, więc trzeba się, w sensie pieniężny do, do dwustu siedemdziesięciu pięciu euro, więc to zwykle wystarcza. I mi do Palermo wystarczyło, i do, na Węgry, i, i tam do, do Bordeaux. Ale, um, ale właśnie to jest jakby planowanie sobie samej podróży, to, to dla mnie jakby mi, mm, to było bardzo ciekawe i to jest fajne. I mogłam sobie tu jechać Flixbusem, a tu sobie i pierwszy raz dzięki temu skorzystałam z e, ra, Trailway. E, taka podróż, że kupujecie bilet na pociąg i on jest na różne Interrail. Dziękuję. Ktoś już kupił, korzystał? Tu fanka oczywiście podróży. Okej. Okay. <laughs> Okej, no to ja właśnie w tym, jakby w zeszłym roku w lipcu korzystałam i jechałam właśnie tak przez po prostu całą Europę, w sensie zjechałam z Warszawy pociągami do Bordeaux, to było dwa dni łącznie z noclegiem gdzieś po środku, ale jak wracałam, to już w zasadzie bez noclegu, na pałę po prostu, bo się spieszyłam jeszcze na koniec autostopem, więc to już w ogóle. Ale, um, ale to jest też bardzo fajne, że można sobie wypróbować, bo mówię, dobra, już samolotem to ja wiem, jak kupić samolot i dojechać z lotniska gdzieś i dotrzeć. I tu mogę sobie tak przetestować też ten pociąg, jak on mi się sprawdza, właśnie tą aplikację, bo tam się bukuje te bilety, więc to też jest bardzo fajna opcja, że można sobie różne, różne wypróbować. No i też w tych projektach Erasmusa jest większy zwrot pieniędzy za, za właśnie green travel tak zwaną, czyli właśnie naziemną, a nie, lot, nie lotami. Wtedy jest do dwustu siedemdziesięciu pięciu euro jest lotami, a do trzystu dwudziestu jest green travel. Więc jest nawet wyższy limit i można sobie przy okazji, czasem też są dwa dni na podróż, więc można sobie gdzieś pojechać, na przykład mogą pojechać do Berlina, tam nocować u jakiejś, nie wiem, koleżanki albo na couchsurfingu, albo gdzieś, albo w hostelu i kolejnego dnia pojechać dalej, ale jeszcze sobie może na przykład, nie wiem, zwiedzić, czyli gdzieś um, na starówkę w Berlinie, nie wiem, co, to, co tam jest, bo nie mam, ale, ale to jest też dodatkowy atut. No i co ważne, to właśnie, że te, te wyjazdy projektu są organizowane przez organizacje pozarządowe z całej Europy, przynajmniej e, większość z nich, głównie te, o których ja mówię, bo też jest taki projekt, a propos jeszcze tego Interraila, że też jest taki projekt dla, um, który właśnie Komisja Europejska finansuje dla um, maturzystów. I oni po, mogą składać taką aplikację, w sensie, nie wiem, co oni tam, bo to nie formularz czy coś, ale mam kilka znajomych, którzy tak korzystało. I e, więc też mogą sobie, potem e, finansuję im, mogą wygrać bilet Interrail chyba na miesiąc podróży po Europie. Więc to jest też bardzo fajna sprawa. Możecie tutaj swoim jakimś e, nastoletnim e, znajomym powiedzieć. To jest w ogóle ciekawe, bo ja wybierałam sobie fotkę na tą, na tą prelekcję i tam tu, żeby przesłać do Maxa i znalazłam te dwa zdjęcia i mówię, no przecież w sensie wyglądam na nich prawie tak samo, mam tą samą błyszczącą nerkę i torebkę i plecak, a, a te, te zdjęcia jakby dzielą trzy miesiące i jechałam do Francji, a potem na Węgry. Więc to um, e, dla mnie to, to dla mnie samej to było ciekawe, jak to zobaczyłam. Więc się z wami dzielę. Tak, co jest tutaj e, też a propos tego Erasmusa i o czym właśnie często nie, nie wiadomo, no to właśnie, że e, jakby jest zwiększony budżet nawet e, dwukrotnie właśnie w, na, tych, na te lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem e, i jest na to dwadzieścia sześć miliardów euro, więc dużo.
Więc dużo tych projektów się dzieje, te organizacje je cały czas piszą, właśnie fundacje, stowarzyszenia i też, więc jakby naprawdę można z nich skorzystać i, i się będzie jeszcze dużo zadzieje na pewno. Gdzie można znaleźć informacje o tych różnych projektach? Tu jest główna strona, na którą odsyłam. Tak, no i właśnie te projekty, na których ja byłam, no to właśnie był Volunteering Project i ja przygotow- pomagałam przygotować nie fe- festyn, tylko fe- festiwal. Festiwal taki. E, to było nie w, nawet w Bordeaux, tylko w takiej wsi pod. Więc ja tam byłam, spałam w namiocie przez trzy tygodnie e, i e, no ciekawe to było, fajne. E, więc gdzieś tam na koniec były końce, tam cztery dni tego festiwalu, dwa tygodnie przygotowań, to były rzeczy typu um, na przykład sprejowanie materiałów na dekoracje, to było wszystko outdoor, cały ten festiwal, gdzieś tam inni składali scenę. Ja, to w ogóle też to była taka ciekawa sytuacja, bo um, kolega gdzieś tam próbował, trzeba było tam z palet zrobić takie dekoracje i on nie, nie potrafił użyć tak wiertarki i ja tak, tu musisz zmienić. <laughs> I potem, no tu jeszcze musisz wiert- w sensie tą wiertło wymienić, więc też e, okazałam się ekspertką, o czym wcześniej nie wiedziałam. Od wiertarki, wkrętarki. E, tak, to są właśnie te traineeships, to jest inny typ projektów i na nie też często mogą właśnie pojechać um, osoby powyżej trzydziestego roku życia, bo są projekty typu e, młodzieżowe i one są od osiemnastu do trzydziestu albo do dwudziestu pięciu, różnie, ale właśnie są też powyżej i one często, albo po prostu bez limitu wieku i tam chodzi często właśnie są dla kadry. Właśnie dla kadry nauczycieli, dla kadry jakby czasem wolontariuszy, dla, dla trenerów, którzy pracują w, przed jakby antywypaleniowe. Więc też tam można sobie właśnie pojechać na jakieś tam dziesięć dni, czy dwanaście, czy siedem, e, zależy od projektu i też można coś fajnego znaleźć. A to mój filmik. Z Palermo. A to, <laughs> to też miałam taką ciekawą właśnie z koleżanką, bo też jechałyśmy na plażę do innego miasta obok Palermo, ale nie było już e, biletów w pociągu i pani konduktor nas wywaliła, powiedziała, że musimy wysiąść z pociągu. I my tak, no dobra, kolejny pociąg za dwie godziny. I tak, dobra, może spróbujemy stopa. No i jechałyśmy stopem e, z trzema, trzema samochodami, potem na tą plażę dojechałyśmy. Więc bardzo e, też takie niespodziewane, nieoczekiwane wydarzenia e, to mnie spotykały. Więc to też można się e, trochę mm, put yourself out there, ja bym to powiedziała.
Chociaż autostop dla mnie to nic akurat dziwnego. To jest, bo też projekty mają... A, ten jest bez dźwięku. Tamten projekt był pod... Um, Wrócimy? A możesz um, albo zatrzymać po prostu? Tamten projekt był pod tematem Safe Spaces. I to chodziło o bezpieczne przestrzenie w, w przestrzeni publicznej i to są jakby dla mnie najważniejsze tematy, czyli tematy społeczne. Ja zwykle na takie różne aplikuję projekty. I, i właśnie na tamtym rozmawialiśmy o, o, um, o kulturze gwałtu, rozmawialiśmy o, o, o consent, o, jakby o zgodzie, o, o aktywnym bystandingu, czyli jak, jak reagować w przestrzeni publicznej, jak coś się dzieje. E, więc tam były bardzo takie e, tego typu tematy. A tu właśnie był też drugi projekt społeczny, na którym byłam i tu właśnie był temat Rethinking Masculinity in Europe i tu głównie rozmawialiśmy o męskości, e, o tym, czym ona jest, jaka jest w różnych kulturach, no bo to jest najważniejsza część tych projektów, że właśnie można porozmawiać o tym, jaka, jaki jest dany temat w różnych kulturach. E, więc e, tam nagrywaliśmy jakieś różne wideo, też to jest zwykle jakiś element e, tych projektów, że coś musi być po, że ta fundacja coś chce pokazać. E, Później właśnie co wypracowaliśmy, więc też zwykle jakieś różne takie wideo się nagrywa. Tak, poproszę. Puścić jeszcze raz? Nie, to, to, to. No i zwykle jest jakaś duża sala, są różne właśnie um, dyskusje, jakieś trochę gry, um, ale właśnie głównie, żeby ten temat społeczny um, jakoś poruszyć. I to było przez, akurat przez Polską, to jest ten z Grudziądza i to akurat było przez Polską Fundację Instytut Przeciwdziałania Wykluczeniom, która się właśnie też prowadzi telefon zaufania dla mężczyzn. Więc tu yy, takie tematy. Ale też, też te projekty realizują jakby główne założenia Unii Europejskiej, tam są też o digitalizacji, o ekologii, więc też tam różne można znaleźć. No i tutaj trochę jakbyście wy chcieli poszukać w ogóle, co jest, no to właśnie to jest ten link, też jak był na poprzednim slajdzie, on tutaj jest też na górze. No i jak widzicie, op- <laughs> opportunities jest dużo. Na większość trzeba mieć właśnie to osiemnaście trzydzieści lat takich tych, tych wyjazdów, to się nazywa wymiana młodzieżowa, Youth Mobility, ale też dużo jest takich, zwłaszcza na wolontariaty, czy na te kursy już bardziej specjalistyczne, to wtedy nie chodzi o wiek, tylko o to, kto coś robi, czyli na przykład czy jest nauczycielem, nauczycielką, albo pracuje z, nie wiem, z wolontariuszami, albo z młodzieżą, albo w fundacji. E, więc wtedy na nie już nie ma limitu wieku. A, no i też często chodzi o to, żeby ktoś miał obywatelstwo danego kraju, bo chodzi o tą wymianę kulturową, więc jakby też jakby tutaj się to czasem jest wymagane, ale nie zawsze.
Yy, mm, dana organizacja, która organizuje, w sensie wymyśliła sobie, żeby zrobić dany projekt, na przykład ten Masculinity, yy, mówią, ok, to my chcemy mieć ludzi z tego kraju, z Hiszpanii, z Rumunii, żeby mieć, nie wiem, porównanie z Francji i z czegoś tam. I z Polski. No i chcą, żeby te osoby miały jakby obywatelstwo swojego kraju. W tym sensie. Mm, tak, no to, to a propos właśnie tego N G O s-u, że to największość jest przez N G O s-y po prostu organizowana e, i jakby to działa we współpracy. Finansuje wszystko właśnie Komisja Europejska i, i na jej stronie dużo, e, dużo jest po prostu European Commission, dużo informacji. E, no i właśnie to ważne, że zakwaterowanie i wyżywienie jest zapłacone e, z góry i, i te koszty podróży się zwracają później po projekcie. Więc jakby nie ma żadnych kosztów większych, które trzeba ponieść. Tak, tu jest trochę a propos... Um, widzicie, ja tak teraz sobie zdałam sprawę, że ja bardzo narzędziowo zrobiłam tę prezentację. E, tu jest trochę e, właśnie zwłaszcza o, o jakby w tej zakładce właśnie European Solidarity Corps, to jest kolejna opcja właśnie wyjazdu, na, znaczy to jest ta wyja- opcja wyjazdu na wolontariat. Więc tutaj można sobie dzisiaj wejść i zobaczyć, jakie są opcje wolontariatu, bo jeśli na przykład mam wolne wakacje albo na przykład rzucam pracę <laughs> i chcę wyjechać na przyszły miesiąc, no nie wytrzymam, to w tym kraju, <laughs> to można po prostu wejść sobie na stronę i znaleźć po prostu wyjazd, który nam pasuje na tam trzy tygodnie, czy cztery, czy sześć, czy są też roczne i właśnie to jest zwykle też często mm, praca w organizacji pozarządowej w danym kraju. I, no i sobie wyjechać. No i, no i też jest tak samo zwrot pod, kosztów podróży i wtedy jest tyle, że to zakwaterowanie i wyżywienie jest też zwykle zapewnione, chociaż wyżywienie różnie, ale też tam się dostaje tak pakiet money, w sensie tam dziennie siedem euro, zależy też od kraju, bo też to się wylicza um, na podstawie jakby kosztów utrzymania w danym kraju. Więc to jest też y, taka fajna opcja i ja właśnie korzystałam, właśnie byłam w tej Francji na, na takim wolontariacie. Tak, to jest trochę a propos, na tej stronie można szukać projektów, jeśli właśnie takich specjalistycznych, jeśli chcecie się zgłosić, a może już um, um, nie tylko na wymianę, ale że e, coś konkretnie um, już jakby robicie i jakby w związku z tym, z, jakby z waszym zawodem. Na przykład chcecie gdzieś e, tu pojechać, ale też się wymienić no, doświadczeniami czy, e, czy wiedzą. Moja siostra była na przykład na wyjeździe e, na Cypr Jako ona uczy matematyki i też to kiedyś występowała. I jest trenerką matematyki i właśnie też była na takim wyjeździe, jako że ma kontakt z nastolatkami, z młodzieżą i właśnie też były inne osoby, które też, też tak w jakimś podobnym sensie pracują, chociaż zwykle tam są osoby, które często są właśnie w jakichś organizacjach zatrudniane w fundacjach. No ona jako sama zatrudniona, samozatrudniona to jakby miała zupełnie inne doświadczenie, ale też jakby bardzo wartościowe się okazało na koniec w tej wymianie między sobą. Tak, tu jest trochę zdjęcia a propos tego właśnie, jak byłam w, na Węgrzech. Ten akurat projekt był Eco, Eco Athletes się nazywał, czyli właśnie był trochę o, właśnie o sporcie. Ehm, tak, więc to głównie po prostu chciałam wam pokazać, jak, jak to wygląda tak faktycznie. To była taka dość mała wioska, my byliśmy cały czas w tym jednym e, miejscu, koło rzeki. E, byliśmy na kajakach. To jest właśnie wyjazd do Francji. No i mieliśmy też cultural evening i robiłam szarlotkę. Tak, a tu już tak też bardzo po prostu konkretnie, jak się można zgłosić, jak można szukać takich wyjazdów, więc ja w zasadzie na wszystkie oprócz tego wolontariatu się zgłaszałam po prostu przez tą grupę. O, ciekawe, że wrzuci... A to chyba się rozjechało. youth opportunities kropka p l i tu na tej stronie się po prostu są posty, które właśnie ludzie z organizacji, z fundacji wrzucają. Można sobie wejść, zobaczyć, do kiedy są zgłoszenia, zobaczyć tak zwany infopack, przeczytać. Tam są konkretnie, jaki jest cel danego projektu. Te infopaki wyglądają zwykle tak, to jest zbiór P D F-a z Canvy, w sensie P D F z Canvy, tam dziesięć slajdów. No i tu taka instrukcja. To wszystko ode mnie, dziękuję bardzo.